Dziękuję. I pytanie do posła Sośnierza. Panie pośle, pan wierzy w jakikolwiek kompromis? A może taką, takim pomysłem na rozwiązanie tego sporu na terytorium Ukrainy byłaby propo- była propozycja wicepremiera Kaczyńskiego mówiąca o misji pokojowej. Co pan sądzi na ten temat?
No, ta misja pokojowa to z tego, co zrozumiałem, to miała raczej dotyczyć ochrony ewakuacji ludności niż położyć kres konfliktowi. To oczywiście w takim wydaniu ona nie, ona nie jest w stanie nic zmienić. No, misja pokojowa, jeśli ją tak mielibyśmy nazywać, no, musiała, która miałaby doprowadzić do pokoju, to po prostu misja, w której zostanie, zostali, Rosjanie zostaliby wypchnięci z Ukrainy. No, to, to jest jedyna misja pokojowa, poza działaniami dyplomatycznymi, które, w których skuteczność jest na razie ograniczona. No, tak jak pani Anita powiedziała, no rzeczywiście obie strony są w sytuacji, w której na razie trudno sobie wyobrazić yy, trudno sobie wyobrazić scenariusz, który obie strony mogłyby uznać za yy, taki, że wychodzą z twarzą z tej wojny. Tak? No, Putin nie po to wywiózł tam już kilka tysięcy trumien z tej, z tej Ukrainy, jeśli nie więcej, żeby teraz, no co ma powiedzieć, cośmy se postrzelali i do, i do domu. No nie, no chyba coś musi uzyskać, żeby zachować twarz w swoim kraju. Z drugiej strony no Ukraina nie po to stawia opór temu przez taki czas, żeby teraz powiedzieć, że no to wszystko fajnie, no ale teraz oddajemy Donbas, prawda, czy coś tam, czy rezygnujemy z NATO. No to jakieś tam zmęczenie tą wojną pewnie będzie powodowało, że yy, zwłaszcza po stronie Rosji będzie powodowało, że te roszczenia będą pewnie się zmniejszały, tak, no, że Putin będzie czuł, że musi zejść z jakichś tam pierwotnych oczekiwań. Pierwotne oczekiwanie to z pewnością było takie, że po prostu połknie tę Ukrainę w jednym kawałku. To już jest całkowicie nierealistyczne i to już widać, że to na to, na to wielkich szans na szczęście dla nas nie ma. Bez jakiejś potwornej mobilizacji, prawda, po, po, po stronie rosyjskiej to wydaje się zupełnie nierealistyczne w tej chwili. Natomiast co jest takim scenariuszem, przy którym pozwol-, który pozwoliłby Putinowi wyjść z twarzą i jednocześnie zakończyć tę wojnę? No trudno mi sobie wyobrazić coś takiego, co, na co Ukraińcy mogliby się zgodzić, no, póki co. Ale no, liczę na to, że, że, że tam w końcu otrzeźwienie jakieś przyjdzie, no chociaż szczerze mówiąc to mało prawdopodobne, ale Przedłużanie się tego konfliktu pewnie zachwieje z kolei władzą Putina i to być może będzie rozwiązanie tego, tego konfliktu. Oczywiście nie znam na tyle wewnętrznej sytuacji w Rosji, czy zwłaszcza na Kremlu, żebym mógł prorokować, czy to jest prawdopodobne, albo na ile jest to prawdopodobne, żeby Putin stracił władzę w wyniku przedłużania się tej wojny. No ale pewnie im dłużej ona trwa, tym gorzej dla niego, tak? No to, to, zwłaszcza w obliczu tych wszystkich sankcji, tego wszystkiego, co się wokół tego porobiło. No myślę, że przedłużanie tego konfliktu na pewno nie jest w jego interesie.
Przeszło dwa miliony uchodźców od naszych zachodni, wschodnich sąsiadów przekroczyło polską granicę. Pytanie do posła Sośnierza. Sądzi, uważa pan, że państwo polskie zdało egzamin? Mam tutaj na myśli organizację pomocy i te procedury związane z przyjęciem uchodźców z Ukrainy.
Och, no oczywiście jest to bardzo trudna sytuacja i żaden kraj postawiony w sytuacji tak nagłego napływu tak dużej ilości ludzi no, nie jest w stanie sobie z tym poradzić jak bez żadnych problemów, więc no, problemy oczywiście będą i tu akurat jakoś nie można strasznie narzekać na same to, na same procedury. Oczywiście no, jak powiem, oryginalnym wkładem w naszym w myśl tutaj polityczną świata jest pewnie ten pomysł, żeby to Ukraińców gościć w domach prywatnych zamiast w obozach, ale kto wie, może okaże się to, że, że ten pomysł się przyjmie gdzie indziej, jeśli, jeśli okaże się jakoś tam skuteczny. Natomiast no, na pewno jak można coś zrobić dobrze, to można i przedobrzyć. I te pomysły, żeby tutaj zapraszać przybyszów do naszych szkół, prawda, gdzie no one już nie są kompletnie do tego przystosowane, żeby zapewniać im przywileje socjalne w postaci pięćset plusów, żeby w ten sposób zapraszać tych, którzy już przybyli wcześniej do, do krajów sąsiednich, w sytuacji, kiedy my i tak mamy tutaj rekordowo, rekordowo dużo tych uchodźców u siebie i, i będziemy mieli bardzo poważny problem z utrzymaniem tych, którzy do nas przyjechali już w tej chwili. Nie mówiąc o tym, że ten konflikt może się przedłużać i te, te, te liczby mogą rosnąć jeszcze, jeszcze przez jakiś czas, no to już jest co najmniej ryzykowne i chyba mało odpowiedzialne. Myślę, że oczywiście nie mamy wyjścia, musimy pomagać w tej sytuacji tym, którzy przyjeżdżają, natomiast powinniśmy po pierwsze dążyć do uzyskania pomocy międzynarodowej, bo jakby osłaniamy własną piersią całą Unię Europejską w tym momencie tutaj swoimi zasobami przed tą wojną.
i przed jej skutkami w postaci chociażby uchodźców. Powinniśmy dążyć do tego, żeby ci uchodźcy właśnie docierali do różnych krajów, a nie tylko do Polski, no i przede wszystkim żadnych zasiłków socjalnych nie, nie obiecywać znowu rzeczy, których, z których nie będziemy się w stanie wywiązać. Jeśli Polska Służba Zdrowia ledwo dawała radę, a właściwie nie dawała rady obsłużyć polskich obywateli, no to o ile bardziej skomplikowana będzie sytuacja po przybyciu tych wszystkich naszych gości zza wschodniej granicy, prawda? No, mówienie, że, że tu wszystko im damy, w stu procentach zapewnimy opiekę medyczną, jest też no, nieodpowiedzialne, bo nie damy sobie z tym rady najprawdopodobniej. Więc ostrożnie z tymi, z tymi obietnicami.
Mhm. Bardzo dziękuję. Pani poseł, pani poseł Sośnierz wspominał, że można przedobrzyć. Pani uważa, że zaoferowanie tych programów socjalnych to jest już przedobrzenie?
Nie, to nie jest przedobrzenie, to jest danie ludziom tych samych praw, które mają obywatele polscy. I kiedy my się boimy, prawda, że mówimy o tym, że dostaną trzysta, dostaną pięćset złotych, ja przypominam, że ci ludzie przyjeżdżali tutaj z jedną walizką i nie mają praktycznie żadnych zasobów, a hrywny w tej chwili dopiero mogą wymieniać. Jeśli przyjechali z hrywnami, no to one też niewiele znaczą. Ale ci ludzie tych, tych zasiłków, które otrzymują, nie będą chować do skarpety i, i kupować za nie za rok Mercedesów, bo raz, że im na to nie starczy tych pieniędzy, a dwa, że te pieniądze po prostu będą wydawali na swoje potrzeby i będą wydawali w polskich sklepach i będą płacili za towary, które będą tu kupowali, bo się będą musieli w jakiś sposób i, prze, i, i urządzić jakoś w sposób ograniczony, żeby przetrwać i wrócić do siebie. Będą musieli się leczyć, będą musieli kupować cokolwiek, tak, za chwileczkę rzeczy, rzeczy na lato, będą musieli naprawdę sobie pomagać, więc te pieniądze, które im dajemy, przepraszam, że to mówię, bo um, powinniśmy chyba wykazać więcej empatii i zrozumienia, ale te pieniądze, które im dajemy, one po prostu do nas też wracają, bo ci ludzie muszą się utrzymać. Kiedy my mówimy na przykład o tym, że te dzieci trafiają do szkół, to ja mam całą listę, całą listę nauczycielek i pedagożek, które przyjechały z Ukrainy i chciałyby podejmować pracę. Więc naprawdę tu się może szybko minister Czarnek ogarnąć i zamiast kombinować, jak jednak przepchnąć ustawę, którą mu zawetował pan prezydent Duda, i jak sprawić, żeby do polskich szkół trafiły ukraińskie czy Ukrainki, nauczycielki, pedagogzki, które będą mogły tymi dziećmi się zająć i je integrować w polskiej szkole, na przykład jeżeli będą chciały. Ja przypominam, że do tych szkół trafiło stosunkowo niewiele dzieci, bo większość tych dzieci ukraińskich jednak zdalnie uczy się w ukraińskich szkołach, to jest możliwe, więc sama znam sporo takich przypadków. Jeżeli mówimy o medycynie, to po cichu zarządzający polską ochroną zdrowia mówią, że to jakoś, jakaś szansa jest na to, żeby zapełnić pracownikami z Ukrainy, pielęgniarkami i lekarzami te ogromne braki, które my mamy wśród pielęgniarek i lekarzy w Polsce. Przecież mamy bliskość kulturową, już mamy pewne uprawnienia, które przyniosły ustawy covidowe, jeżeli chodzi o medyków z Ukrainy czy z krajów ościennych, żeby zdobywali tutaj uprawnienia i, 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 i pracowali. I już polskie publiczne szpitale mają oferty dla nich, bo, bo będą potrzebni, bo też będą potrzebni do leczenia. Więc myślę, że ci ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, tak, to nie tylko będzie dla nas obciążenie, ale też szansa, bo oni będą budować także polską gospodarkę, zanim będą mogli wrócić na Ukrainę. Proszę zwrócić uwagę, jak ogromny mamy problem w tej chwili, na przykład w takich dwóch dziedzinach gospodarki, jak budownictwo i transport, w których mężczyźni z Ukrainy wrócili do siebie w, w znacznej liczbie, czy w większej liczbie, w większym procencie, żeby walczyć za swoją ojczyznę. I transport ma poważne problemy z zapewnieniem kierowców, a budowy w dużej mierze prawie stanęły, jeśli nie stanęły w ogóle, bo nie ma pracowników z Ukrainy, bo nie ma tych mężczyzn.
Pani poseł, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za tę wypowiedź i
Nie bójmy się tych, tych, tych zasiłków i tych Ukraińców, oni naprawdę będą nam budować gospodarkę.
w kwestii, kwestiach, w kwestii jeszcze
Zasiłki będą budować gospodarkę.
A zasiłki, no
Boże.
Pani, pan poseł Sośnierz, ad vocem?
tak, tak.
Panie pośle, ad vocem?
No, <laughs> to jest, jest taka książeczka Bastiata, to co widać i czego nie widać. Myślę, że każdy polityk, to jest tam kilkadziesiąt stron i to takim dużym drukiem. Myślę, że pani powinna to przeczytać, zanim pani zacznie opowiadać takie, takie rzeczy. Już się bałem, że dwa razy musiałem się z panią zgodzić w tym programie. Na szczęście pani rozwiała te moje tutaj obawy tą swoją wypowiedzią. No to jest po prostu katastrofalne rozumowanie, że jeśli oni, jeśli damy im pieniądze, to nic nie szkodzi, bo oni je wydadzą w Polsce. No dajmy im trzydzieści tysięcy, to wydadzą trzydzieści tysięcy. Czy pani już na tym przykładzie rozumie błąd w swoim rozumowaniu, czy jeszcze pani potrzebuje więcej tłumaczenia, jak działa ekonomia, jak działa świat? Polecam tę książeczkę. Naprawdę w, jedno, w jedną wizytę w toalecie pani sobie to ogarnie, a przestanie pani opowiadać takie, takie, takie farmazony.
Ja jestem literaturoznawczynią, możemy pogadać o literaturze, jak pan chce. Mhm.
Bardzo dziękuję i pytanie do,
No, farmazony, <laughs> jeżeli chodzi o farmazony,
Bastiat, co, co widać, czego nie widać.
do jeszcze jedno pytanie do posła Sośnierza, takie nawiązujące do wypowiedzi posła Goska. Pan również, pan również, jak pan podchodzi do do, do tego, że za chwilę ci uchodźcy z Ukrainy będą na rynku pracy. Ja oczywiście nie chcę oceniać, czy to jest pozytywne, czy negatywne zjawisko. zjawisko. To pytanie zadaję Państwu, czy to jest pozytywne, czy negatywne zjawisko i jak to wpłynie na polską gospodarkę.
No jeśli będą rzeczywiście na rynku pracy, to jest pozytywne, gorzej jeśli nie będą. To tu jest większe zagrożenie. A propos tego, co mówił pan, pan Gosek, no, też nie miejmy złudzeń. Znaczy wszystkie doświadczenia krajów, które wcześniej miały u siebie takie fale uchodźców, pokazują, że ta liczba uchodźców szybko rośnie, a wolno ich później ubywa. Znaczy nie jest nigdy tak, że, że albo prawie nigdy, że oni szybko wyjeżdżają, tak jak szybko przyjechali.
No to prawda.
Musimy się nastawić na to, że to, no, nawet jeśli oni mają takie chęci, po prostu z przyczyn technicznych nie będą mieli dlaczego wracać, albo, albo się już tu przyzwyczają, zapuszczą korzenie czasami, nawet ożenią się z różnych powodów.
To prawda.
To, to szybko nie minie. Zasadniczo imigracja z punktu widzenia ekonomicznego jest rzeczą pozytywną dla gospodarki. Znaczy, no to jest więcej rąk do pracy, a no, dobro, dobra ekonomiczne no biorą się z pracy, tak? No więc wbrew temu, co myśli lewica, że z drukowania pieniędzy albo zasiłków, to do, dobra biorą się z pracy i z oszczędzania. No więc, więc, więc zasadniczo im więcej rąk do pracy, tym kraj jest bogatszy oczywiście. Natomiast ludzie przybywający w tak dużym natężeniu naraz, to raczej jest problem niż, niż ten, przynajmniej do jakiegoś czasu, tak? Znaczy prędzej czy później to się tam rozładuje jakoś pewnie i ten rynek pracy będzie to w stanie wchłonąć, ale nie w takim tempie, więc bądźmy też realistami, tak? Oczywiście w krótkim okresie to jest problem, to nie jest, to nie jest pozytyw, taki napływ ludzi to jest problem, nie, nie oszukujmy się. To nie znaczy, że nie należy tego robić, oczywiście i tak nie mamy wyjścia, musimy tych ludzi u siebie przyjąć, ale nie oszukujmy się, że nie będzie z tym problemu. Będzie to przez dłuższy czas, będzie to problem. Teraz zasiłki są przeciwskuteczne w dziedzinie aktywizacji zawodowej ludzi, co no, już widać w Polsce było po pięćset plusach, prawda, że to, że to tak działa, więc jeśli będziemy rozdawać im różne przywileje socjalne i różne rzeczy za darmo, no to wkładamy kij w szprychy własnej gospodarki w ten sposób, zniechęcając ludzi do pracy. No bo generalnie ludzie idą do pracy zarobić pieniądze, tak? Nie, raczej nie dla sportu, rzadko kto dla przyjemności, raczej po to, żeby zarobić pieniądze. Więc im więcej pieniędzy mają niezależnie od pracy, tym mniejszą mają motywację, żeby tę pracę podejmować. To jest oczywiste, logiczne i tak to po prostu działa. Więc już pomijając, że nas po prostu nie stać na to, żeby utrzymywać kolejne programy socjalne dla sąsiedniego kraju de facto, tak? No bo tu zaraz pół Ukrainy tu może być w Polsce, no, może nie, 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 nie pół Ukrainy, no ale na pewno kilka milionów ludzi, no to jest ogromny szok, prawda, po, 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 dla, dla każdego kraju tej wielkości to, to jest, to jest szok i to Nie jesteśmy na to infrastrukturalnie przygotowani, oczywiście nikt nie jest tak na dodatkowych kilka minut, mieszkań nie ma, nie ma. Jak ludzie przyjeżdżają gdzieś stopniowo, no to prawda, wytwarzają jednocześnie, nie tylko tam idą do pracy, tak, wytwarzają zapotrzebowanie na, na większe zapotrzebowanie na dobra i usługi dla siebie, więc stwarzają też przy okazji miejsca pracy, te miejsca pracy się stopniowo wytwarzają i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu przy stopniowej imigracji to może działać nie wiem, napędzająco gospodarkę, natomiast jak oni przyjeżdżają naraz wszyscy, to po prostu nie ma dla nich miejsca, a trzeba ich wyżywić już tu i teraz, prawda? Wyżywić, dać im tam gdzie mieszkać, prawda? Jeszcze jak im, im więcej chcemy im rozdać, tym większe te koszty będą tutaj szkoły, prawda? Nie wiadomo co. Z tymi szkołami to jest naprawdę bardzo zły pomysł, no ale to, to już nie mnóżmy wątków. No generalnie, generalnie zgadzam się, że, że imigracja może być czymś pozytywnym na dłuższą metę, natomiast w krótkim terminie tak intensywna imigracja na pewno będzie dużym problemem.
Bardzo dziękuję i drodzy Państwo, chciałbym, żebyśmy przeszli teraz do ostatniego już tematu. Tym tematem jest wizyta prezydenta Bidena w Polsce. Pytanie do posła Sośnierza. Pan równie pozytywnie ocenia, ocenia tę wizytę?
No nie, jeśli mowa o świętości tego, tego artykułu piątego, to już samo to określenie, z tym uważałbym, z tym, z tym, z tym określeniem słowo święty, święty sanctus, tak pochodzi od, od słowa wyłączony, to jest coś niedostępne dla śmiertelników, prawda? Stąd sankcje zresztą mają podobny źródło słów, jak, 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 jak słowo sanctus, czyli święty, prawda?
Santo.
Więc tak oryginalnie to, to słowo święty oznaczało coś niedostępnego, więc jeśli on jest święty, to być może, to być może się psinco doczekamy z tego artykułu. Zwracam uwagę, co, co ten artykuł tak naprawdę zawiera. Tam nie ma, tam nie jest powiedziane, że, że to będą, że to będą działania militarne. Nie wyłącza tych działań militarnych, ale to mogą być inne stosowne środki, na przykład wyrazy oburzenia. Może się okażą, może się okażą, okażą adekwatne. Patrząc na to, co się stało z Ukrainą, która też miała gwarancję, choć z innego tytułu, z memorandum budapesztańskiego swojej, swojego bezpieczeństwa, to nie przywiązujmy się nadmiernie do tej myśli. Może to zadziała, a może nie. Oczywiście dobrze, że, że no, z jednej strony my tego nie wiemy, ale z drugiej strony nasi, ci, którzy nas będą atakować, też tego nie wiedzą. No więc to jest jakaś wartość, że oni też nie wiedzą, czy ten artykuł piąty zadziała, bo może jednak zadziała. No, przynajmniej tak my tego oczekujemy, ale jeśli się posłucha polskich polityków, którzy mówią, że nie, nie można ingerować w wojnę na Ukrainie, że nikt tam żołnierzy nie będzie wysyłał, żeby ją ratować, no to bo, bo pokój, bo trzecia wojna światowa, to takie same argumenty będą padały, kiedy Polska będzie zaatakowana. No przecież nie umierajmy za Gdańsk, tak jak teraz my nie chcemy umierać za Kijów. Więc bardzo bym z tym uważał. Postawa Amerykanów, którzy tutaj ewidentnie odpuszczają tę te, te Ukrainę, ryzykując To, że nastąpi znacząca dewaluacja ich gwarancji bezpieczeństwa. No bo skoro w przypadku Ukrainy odstraszanie amerykańskie nie wypaliło, no to to jest podważenie ich, ich hegemonii w tej części świata na pewno i to, że oni nie są zdeterminowani, żeby tej Ukrainy bronić, która już pukała, już pukała do, do drzwi NATO, prawda, do tak, no, no, NATO to taki, prawda, gmach, ale już na schodach kogoś zatłuką i my się, to no, trudno, no nie zdążył. Nie zdążył do klamki, no to ma pecha. No to patrzymy, jak go, jak go tam zatłuką. To nie wróży wcale nic dobrego. Uważam, że to nasza sytuacja, oczywiście nie wiem, jak się ta wojna skończy, mam nadzieję, że jednak w sposób pomyślny dla nas, czyli że, że Rosja, jeśli nie zrobi postępów, albo chociaż to, to chociaż minimalne postępy w, naszy, w naszym kierunku, natomiast z całą pewnością pogarsza naszą sytuację militarną w przyszłości. Gdyby się, nie daj Boże, zdarzyło tak, że Ukraina zostanie podporządkowana w ten czy inny sposób, to mamy całą siłę Rosji zaangażowaną do tej pory w pilnowanie granic ukraińskich na naszej wschodniej granicy za chwilę. Także no, absolutnie nie powinniśmy do tego dopuścić i I jeśli chodzi o samo, o samo w tych przemówieniach, w tym co widzimy na zewnątrz, to nic nie było ważnego. No to równie dobrze mogłaby się nie odbyć ta wizyta, nie zgadzam się z tym, że to coś ważnego. No pan Gosek taki urzędowy optymizm wyraża, no jako, jako przedstawiciel większości rządzącej nie wypada mu tego powiedzieć, to ja to powiem za niego, no bo to nic kompletnie się ciekawego nie dowiedzieliśmy z tego, z tego, z tego przemówienia, nic, nic to nie wnosi, żadnych istotnych gwarancji, żadnych przesunięć, w niczym to nie poprawia naszej sytuacji, chyba że coś, tak jak słusznie pan, pan Mariusz powiedział, było powiedziane poza naszymi uszami, to można powiedzieć dobrze, bo jak my byśmy usłyszeli, to jeśli miałoby to być tajne, to, to nasi przeciwnicy też by to usłyszeli, więc jeśli coś padło, to oczywiście o tym nie wiemy, ale z tego co wiemy, to zupełnie nic wartościowego tu się nie dowiedzieliśmy. No ja chciałem przeczytać to, co artykuł mówi piąty. Naprawdę tam rzeczywiście jest o tym, że, że napaść zbrojna będzie traktowana jak na, na, na jednego z członków, jak na wszystkich, ale jest rozwinięcie, które mówi, jakie kroki będą dalej podejmowane w ramach wykonywania prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony. Każda ze stron udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym, podejmując niezwłocznie, indywidualnie, jak i w porozumieniu z innymi stronami, działania, jakie uzna za konieczne, łącznie z użyciem siły zbrojnej, ale niekoniecznie w postaci użycia siły zbrojnej. Więc myślę, że jeśli jakaś strona uzna za konieczne wyrazić stanowcze oburzenie, to może to w ramach uznać.
Na przykład Islandia wyrazi stanowcze oburzenie, na przykład, bo Islandczycy nie mają w ogóle własnej armii, więc oni nam na pewno na pomoc wojskową nie przyjdą.
Pani poseł,
No to, to już jednego
Pomocą wojskową nie
poseł,
mamy skreślonego, ale obawiam się,
przyjdą.
poseł, poseł Gosek w tej chwili.
że inni również mogą.